Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam maleństwo <laughs> od Innokina, dostępne u nas na rynku, a mówię w tym momencie o Coolfire'ze Mini. Ok, słuchajcie, <laughs> Coolfire Mini Innokin, firma, która już jest dłuższy czas u nas na polskim rynku. Ogólnie to chciałem od razu Wam powiedzieć, że wybaczcie, że troszeczkę było przerwy na kanale. No niestety przygotowania do Expo, samo Expo, a potem jeszcze dochodzenie do siebie po Expo zrobiło swoje, <laughs> więc teraz postaramy się to wszystko nadrobić. Ale wracamy do naszego Innokinka. Coolfire <laughs> akurat w tej wersji, czyli w wersji mini, przychodzi, posłuchajcie, w takiej makulaturze. No ja swój dostałem na Expo. Pozdrowienia i podziękowania oczywiście dla Marin Liu, przedstawiciela Innokina. Posłuchajcie, Coolfire Mini, jak sama nazwa wskazuje, to jest naprawdę maleństwo. I gabarytowo, i, że tak powiem, pakietowo. <laughs> Natomiast jak to wszystko wygląda, to zaraz zobaczycie. Na opakowaniu, posłuchajcie, opis zawartości pudełka, zdjęcie boksika, oczywiście logo Innokina, nazwa całego boksa, dodatkowe oznaczenia, gdzie został wyprodukowany, stretch kody i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc pudełko standardowe, ale nie pudełko nas interesuje najbardziej. Dobra, ta makulatura już na bok. I teraz tak, po zdjęciu tej tekturowej osłony ukazuje nam się cały boksik, tak, w pudełeczku, czyli boksik 40-watowy boksik i dedykowany do niego tank. Co dalej? O, boksik sobie wyciągniemy, tank sobie wyciągniemy, otwieramy całą resztę. O, to też już niepotrzebne, dobra, to też niepotrzebne. I teraz tak, kabel do ładowania. W zestawie drugi metalowy drip tip typu 510, bo w parowniczku mamy już preinstalowany drip tip derlinowy.
Zapasowa grzałeczka do parownika. Co jeszcze? Komplet uszczelek do tegoż samego parowniczka. Instrukcja obsługi Coolfire'a Mini. I o, chodź tu. I jeszcze naklejki z logiem Innokina. I to było wszystko, jeśli chodzi o makulaturę. Dobra, to sobie na bok odłożymy. Rach, ciach, ciach, rach, ciach, ciach. O, drip tipik. A, no weźmiemy, powiedzmy sobie zaraz. A wiecie co? Bo ten drip tip jest nawet fajny. Zaraz go otworzymy. I zaraz zobaczymy, co to jest za drip tip. Posłuchajcie, o ile sobie dobrze kojarzę, już to chyba... O! No i wziął i uciekł był. Dobra. I posłuchajcie. Muszę Wam powiedzieć, że drip tip jest bardzo fajnie rozwiązany. A dlaczego? Dlatego, że nie jest to pełny metal, a jakby Wam tu powiedzieć, kawał blachy, który jest ukształtowany, wygięty w formie drip tipa. Co to daje? W większości sytuacji ci, którzy korzystają z metalowych drip tipów, wiedzą, że takie drip tipy bardzo szybko przejmują temperaturę, no i dość długo ją utrzymują. Mało przyjemne, mało sympatyczne, trzeba raczej wtedy wiedzieć, co się robi, znaczy może nie to, że wiedzieć, co się robi, trzeba raczej uważać, zwłaszcza przy dripperach, przy tankach może troszeczkę mniej, natomiast tak czy siak drip tip metalowy przejmuje temperaturę i to nie ma co tutaj dyskutować. Zupełnie inną kwestią są drip tipy czy derlinowe, czy z akrylu, czy z plastiku, czy ewentualnie z drewna stabilizowanego. Tam te materiały działają jak izolatory. W metalowych jest inaczej. Natomiast tutaj muszę Wam powiedzieć, zaraz może Wam to pokażę z bliska, jak to wygląda. Natomiast ten drip tip, powiem Wam, że jest bardzo fajny. To jest pierwszy raz widzę takie rozwiązanie. Zajebista sprawa, jak dla mnie. Drip tip, który działa jak kubek termiczny. <laughs> Założymy, przetestujemy sobie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Natomiast wydaje mi się, że powinien się sprawować bardzo ciekawie. Ja się z tym pierwszy raz spotykam w każdym razie. Dobra, to też na bok. To na bok kabelek nam nie będzie potrzebny. Opakowanie też, o, jak najbardziej, psztryk, tutaj sobie, niech sobie leży w spokoju ducha. No i co teraz dalej? Instrukcja obsługi, czyli tak zwany popularny rozkład jazdy. I muszę Wam powiedzieć, że tak, fajnie zrobiony. Niestety nie znajdziecie tutaj języka polskiego. No nie ma, nie przewidzieli. Natomiast w tej instrukcji obsługi jest i opisany boksik, i opisany parownik. Czyli podstawowe informacje, tak? Pojemności, wagi, wymiary i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pokazane na instrukcji, jak otwierać parownik, jak wymieniać grzałkę.
Co jeszcze na instrukcji opisany jest, tak jak widzę, cały boksik, łącznie z wszystkimi jego funkcjami, ze wskaźnikami LEDowymi i tak dalej, i tak dalej. Typowa, dobrze zrobiona instrukcja. <laughs> Dobra. Co do samego boksika. Posłuchajcie, to jest naprawdę maleństwo, fajne. Co najciekawsze, jest bardzo fajnie zrobione. Ogólnie muszę Wam powiedzieć, że Innokin raczej przyzwyczaił nas, zwłaszcza w ostatnich swoich produktach, przyzwyczaił nas do takiej, że tak powiem, dbałości o szczegóły, tak? O wykonanie, spasowanie elementów. No i tutaj w tym maleństwie muszę Wam powiedzieć, że to naprawdę widać fajnie, bo rzeczywiście, kurczę, tu nic nie trzeszczy, nic się nie dzieje. Obudowa oczywiście full metal, więc też jest fajnie. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że jak na takie maleństwo w metalu to jest leciutka rzecz. Chyba cięższy nawet będzie parownik, mimo że też jest kruszynka malutka. Sprawdzimy sobie, jak to wygląda wagowo faktycznie. Czy coś w instrukcji nam tutaj napisali. O, no nie napisali chyba, a przynajmniej na szybko tego nie widać. Nie, raczej nie. Dobra. A my się tutaj posłużymy wagą i zaraz zobaczycie co i jak. Mamy wagę, zaraz sobie zważymy, ile sam boksik waży. No posłuchajcie, <laughs> 77 gramów, więc to jest naprawdę, naprawdę mikrusek i to dodatkowo lekki mikrusek. A łącznie z parowniczkiem 119, 118 gramów, czyli posłuchajcie, to jest piórko. Tak na dobrą sprawę tego się prawie że nie czuje w rękach. Myślę, że to nie jest dużo, to jest rzeczywiście piórko w kieszeni. Przyznam się bez bicia, że ja osobiście lubię takie maleństwa, zwłaszcza jeszcze jak jeżdżę motocyklem, bo mogę sobie, kurczę, schować gdzieś tam po kieszeniach w kurtce motocyklowej i mi to nie przeszkadza, tak? Dobra, waga na bok, już nam nie będzie potrzebna. To tyle, jeśli chodzi o taką ogólną kwestię wstępu dotyczącą i boksa, i parownika. Natomiast zaraz pokażę Wam z bliska, czym się to je. Boksik wykończony w metalu, powierzchnia taka szczotkowana, w moim przypadku czarna. Niestety tutaj nie znajdziecie, tak jak w większych wersjach Innokina, tej tabliczki, <laughs> nazwijmy to w cudzysłowie, znamionowej, naklejanej. Tutaj jest to grawer. Może to i fajniej, bo te tabliczki z większych wersji mnie osobiście nie, natomiast słyszałem, że potrafiły sobie odpaść. Tutaj jest fajnie to wszystko gładziutkie. Grawerek jest naprawdę widoczny.
Szkielet oczywiście także wykonany z metalu, przyciski czy metalowe? Przyznam się szczerze, nie wiem, nie mam pojęcia. Natomiast no jeszcze tej wersji nie rozbierałem, więc ciężko mi jest powiedzieć. Dobra, co na panelu przednim w Coolfire'ze? Oczywiście przyciski funkcyjne plus minus, port ładowania micro USB, wyświetlacz, no i przycisk funkcyjny, który ma o tyle ciekawą konstrukcję, posłuchajcie, zobaczcie, że i zachodzi też i na górę. Tutaj na sam top naszego boksa. Co to daje? Ano daje to to, że jeżeli przyciśniemy od góry, boksik nam zadziała, proszę bardzo. I tak samo jeśli przyciśniecie z przodu, też boksik nam zadziała. Ten klik, posłuchajcie, w przyciskach funkcyjnych i w włączniku głównym, tak, w Fire Buttonie. Muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę fajny, wyraźnie wyczuwalny, natomiast nie ma takiego efektu plastikowego przycisku, tak, czyli takiego, kurczę, latania i życia własnym życiem. Tu wszystko jest ładnie spasowane. W modelu 510, czyli ten gwint jest wykonany ze stali. No i tutaj bardzo fajnie. Dlaczego? Dlatego, że większość 510, większość tych gwintów wykonanych z mosiądzu po prostu bardzo szybko się wyciera, wycina. No i potem są problemy, kurczę, z parownikami. Tutaj stal, więc nie powinno być takiego problemu na dłuższą metę. Dobra, co dalej? Co dalej? Posłuchajcie. Teraz tak. Działanie samego Innokina. Co mamy na wyświetlaczu w Coolfire'ze? Stan, no chodź tutaj, wróć. Stan naładowania pakietu, długość zaciągnięcia, czyli długość sesji. W tym układzie na wyświetlaczu wataż, na którym w danym momencie palimy, wolty w przeliczeniu oczywiście w stosunku do oporności i no chodź tutaj, i oporność, o tutaj w tym miejscu, oporność naszej grzałki zamontowanej w parowniku. Można sobie, posłuchajcie, przez kombinację klawiszy zmienić na opcję woltową, czyli przyciskamy jednocześnie minus przyciskiem Fire, przytrzymujemy dłużej i zobaczcie, już mamy w tej chwili wolty. Wracając, chcąc wrócić do nastawień watowych, przyciskamy plus i przycisk Fire i już jesteśmy na watach. Teraz tak, co ciekawe, teraz podepniemy sobie parownik.
Ciekawostką następną, zaraz Wam pokażę, jest to, że to jest pierwszy box, który tak dokładnie podaje, posłuchajcie, oporność do piątego, uwaga, do piątego miejsca po przecinku. Zobaczcie. Widzicie? Przyciskając krótko dwa przyciski na raz, mamy ilość pufów, napięcie, może tak będzie, napięcie w tej chwili pakietu, czyli w moim przypadku 3,93 i oporność grzałki do piątego miejsca po przecinku. No cholera, to jest, muszę Wam powiedzieć, że bardzo dużo. To jeśli przyciśniemy krótko. Proszę bardzo, dwa przyciski naraz i te trzy informacje nam się wyświetlają. Natomiast jeśli przyciśniemy te dwa przyciski funkcyjne razem dłużej, odwrócimy sobie wyświetlacz w rewersie. Proszę bardzo. I teraz mamy go odwrotnie, czyli to jest tak praworęczny, leworęczny, co komu wygodniej. Ja wracam do standardowych ustawień. O. Ok, posłuchajcie, to tyle jeśli chodzi o kwestię nastaw waty, wolty. Natomiast zapytacie się, czy box obsługuje też i kontrolę temperatury. No niestety nie. <laughs> Natomiast powiem Wam szczerze, że wydaje mi się, że jest to w zupełności zbędne, jeśli chodzi o ten sprzęt. Sprzęt jest przeznaczony raczej dla ludzi, którzy chcą się cieszyć z takiego maleństwa i nie potrzebują jakichś mocno zaawansowanych elektronik. Tym bardziej, że powiedzmy sobie szczerze, cena takiego zestawu jest naprawdę, naprawdę przystępna. Ja myślę, że tu się nie ma co czepiać. Jeszcze jedną ciekawostką, co też jest fajną sprawą, posłuchajcie, box ogólnie oprócz tego, że na wyświetlaczu pokazuje stan naładowania pakietu, to jeszcze podczas wciskania przycisku Fire, zobaczcie, podświetla się. W moim przypadku w tej chwili na zielono i oczywiście z poziomem rozładowania pakietu te kolorki będą się zmieniać poprzez pomarańczowy, jakiś żółty, pomarańczowy do czerwonego. Czerwony kolor, czyli pakiet rozładowany, zielony, czyli jeszcze naładowany prawie że w pełni. <clears throat> Co dalej? Sam parowniczek. Już Wam zaraz pokazuję. Parownik przystosowany pod TPD, czyli tak, zamknięcie typu child proof, czyli odkręcamy przyciskając i możemy sobie całość odkręcić. Ja już go mam zalanego, bo wcześniej sobie go już zacząłem używać, co sobie zresztą bardzo mocno chwalę. Grzałka typowo innokinowska, proszę bardzo.
Czyli typowy układ pod TPD zapobiegający wylewaniu się płynów, grzałka zespolona, znaczy może inaczej, skręcona z górnym kapem. Zalewamy płyn, wkręcamy sobie grzałeczkę, górny kap razem z grzałką i mamy problem z bańki. Dobra, teraz posłuchajcie, co z tym drip tipem, o którym Wam wcześniej wspominałem, bo tutaj, tak jak widzicie, jest drip tip derlinowy, więc jakiś tam standardzik. Natomiast ciekawostką jest ten drip tip. Zobaczcie, drip tip metalowy, natomiast konstrukcyjnie to, co wcześniej wspominałem, przypomina bardzo mocno konstrukcje takie jak kubki termiczne. Oczywiście tu jest konstrukcja otwarta, kubki termiczne są zamknięte. Co to ma dać z założenia? Z założenia ma to dać to, że cały drip tip nie będzie się tak mocno przegrzewał. No i oczywiście tutaj ta blaszka, która jest odsunięta od całej reszty, ma szansę się dużo, dużo, dużo szybciej wychłodzić. Czyli powinien być ten drip tipek bardzo przyjemny w użytkowaniu. Bo tak jak wcześniej wspominałem, wszyscy ci, którzy używają metalowych drip tipów, wiedzą, że takie drip tipy mają tendencję do przegrzewania się, do nagrzewania się intensywnego. Tutaj jest taki układ zapobiegający właśnie przegrzewaniu się drip tipa i mam nadzieję, że to będzie działać. Zresztą zaraz sobie sprawdzimy. Dobra, to tyle jeśli chodzi o nasz zestawik. O, proszę bardzo, podkręcamy sobie zestaw, tak jak widać, 20 watów, 0,79 grzałeczka, czyli 0,8. No w moim przypadku już troszeczkę zaczyna być ten akumulatorek rozładowywać się. 144 pufy na chwilę obecną przy naładowanym w pełni akumulatorze. Zmieńmy sobie ten drip tip na ten metalowy. O, no tak to, posłuchajcie, wygląda. Ja myślę, że wygląda naprawdę całkiem, całkiem fajnie, całkiem zacnie. A jeszcze wracając do parownika, posłuchajcie, no tutaj niestety ja osobiście nie przepadam za takim rozwiązaniem. Tutaj w tym parowniku zastosowano air-hole umiejscowione na górze, w górnym top capie, czyli powietrze najpierw przechodzi przez górny top cap, przez całą grzałkę i z powrotem kanałem wylotowym z grzałki już w drip tip, tak? Ma to jak dla mnie swoje wady, ponieważ posłuchajcie, każde takie zawirowania powietrza zmniejszają, że tak powiem, gładkość przepływu powietrza w parowniku.
No jedni to lubią, inni nie. Ja za takim rozwiązaniem nie bardzo przepadam. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że sam parowniczek działa naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Zresztą zaraz zobaczycie, jak to pracuje po uruchomieniu boksika. Co jeszcze? No ta faktura, posłuchajcie, jest naprawdę fajna. Skądinąd muszę Wam powiedzieć, że konstrukcyjnie, może konstrukcyjnie designem, to maleństwo bardzo, bardzo mocno przypomina Coolfire'y setki czy osiemdziesiątki. Jest praktycznie ten sam design, no tyle, że gabarytowo jest to dużo, dużo mniejsze. Tutaj na dole kanałki wentylacyjne, tak jak widać. Na górze przez kanał wentylacyjny jeszcze dodatkowo prześwietla nam światło LEDy, która informuje nas o stanie naładowania pakietu. No i okej, słuchajcie, jak z bliska, jak to działa, już widzieliście, jak wygląda wyświetlacz, jak chodzą przyciski, jak zbudowany jest parownik. Natomiast teraz fajnie by było zobaczyć, <laughs> jak to fizycznie działa, tak? A muszę Wam powiedzieć, że jak dla mnie działa naprawdę bardzo fajnie. Ja już miałem przyjemność popalenia sobie na nim, powapowania wcześniej. Jak na takie maleństwo, to muszę Wam powiedzieć, że użytkuje to się naprawdę bardzo, bardzo sympatycznie. Pakiet 1300 mAh, czy to jest dużo, czy mało w takim boksiku? Słuchajcie, <laughs> według mnie w zupełności wystarczająco. Dlaczego? Dlatego, że powiedzmy sobie szczerze, tak, to nie jest boks do mega dripów, to nie jest typowa wytwornica dymu. Tutaj nie zastosujemy jakichś, że tak powiem, mocno zaawansowanych tanków z potężnymi grzałami czy parowników typu RDTA. To jest sprzęt, który raczej służy do spokojnego wapowania, tak? Nie nadaje się jako mówię, zasilanie do mega potężnych wytwornic dymów. Natomiast ciekawostką jest to, że parownik jest o tyle fajnie skonstruowany, że jego przelot pozwala użytkować go w formie wapowania dopaszczowego i dopłucnego. Kwestia po prostu przestawienia się. Co jeszcze muszę Wam powiedzieć? Gabaryty tego sprzętu. Według mnie, bo to jest pióreczko, naprawdę pióreczko, które można zamknąć spokojnie w dłoni. Dedykują ten sprzęt albo dla, że tak powiem, kobiet, jako zasilanko, takie naprawdę fajne, małe, przyjemne, leciutkie, zgrabne, albo dla mężczyzn, którzy szukają sprzętu typowo wizytowego, czyli idziemy na imprezę, garniturek, schowamy sobie w kieszonkę, nic nie wystaje, nic nam nie ciąży, nie wyrywa kieszeni. W razie potrzeby odchodzimy sobie gdzieś na bok, kilka chmurek, wracamy do towarzystwa, nikomu nie przeszkadzamy.
W moim przypadku jeszcze, ponieważ ja kocham jazdę na motocyklu, ja to traktuję jeszcze jako zasilanie właśnie do jazdy motocyklem. Dlaczego? Bo jest po prostu małe, małe, leciutkie, nie przeszkadza mi w ciuchach motocyklowych podczas jazdy. Posłuchajcie, ten zestaw w zupełności wystarcza do tego, że na postoju mogę sobie spokojnie pociumkać, popuszczać parę chmurek. Wsiadam, jadę dalej. Pojemność pakietu 1300 mAh, czy posłuchajcie, czy to jest dużo, czy mało. <laughs> Jak dla mnie, jak na takie maleństwo, to jest w zupełności wystarczające. To spokojnie wystarcza na to, żeby użytkować ten boksik przez... No wiadomo, jeżeli ktoś mocno, dużo, dużo, dużo wapuje, to mu na cały dzień nie wystarczy. Natomiast wydaje mi się, że dla przeciętnego e-palacza taki zestawik spokojnie, spokojnie się nadaje do użytku nawet codziennego. Tym bardziej, że ma możliwość działania w opcji pass-road, czyli palenia na kiblu. Zaraz zobaczycie. O, tu sobie skorzystam z zasilanka. Proszę bardzo, pstryk. Już jesteśmy podłączeni, tak jak widać. No i co? Testujemy. Działa? Nie zadziała? Zadziała? No tak jak widać. Działa spokojnie, więc ewentualnie jeżeli komuś jest za mało, jeśli chodzi o pojemność pakietu, natomiast szuka bardzo kompaktowego, bardzo małego boksa, panowie, panie albo panie, panowie, <laughs> powerbank w kieszeń i można świat doganiać. Co? No to tyle, jeśli chodzi o Coolfire'a Mini. Jak dla mnie naprawdę bardzo fajna zabaweczka. Mały, elegancko wykonany, z dbałością w szczegóły, kompaktowy boksik od Innokina z dedykowanym parowniczkiem w zestawie za niewielkie pieniążki, działający naprawdę, naprawdę fajnie. Coolfire Mini ze swojej strony polecam. Na razie trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!